Dzień dobry, w tym odcinku chciałbym przedstawić dwie pary spodni. Z pozoru podobne. Ciemny kolor, no krój faktycznie taki formalny, ale co je różni? Poza oczywiście pewnie ceną czy jakością. Przede wszystkim marka. Jedna jest marki polskiej, a druga jest marki niemieckiej. I tutaj nie chciałbym mówić mm, po prostu o kraju pochodzenia marki, że to o czym ma przeświadczyć tutaj o jakości. A przede wszystkim chciałbym powiedzieć, że jedna para jest marki Bytom, a druga marki Hugo Boss. No i oczywiście obie marki są bardzo interesujące, przede wszystkim dlatego, że no, zajmują się już od lat męskim stylem, męską elegancją oraz tworzeniem bardzo dobrej jakości ubrań. Także wydaje mi się, że tutaj nie będę gdzieś mówił, że jedna marka jest tandetna, a druga jest oczywiście wspaniała, ale chciałbym tutaj trochę pomówić na temat spodni. Przyznam się szczerze, jedna para jest nowa, a druga jest po prostu przeze mnie noszona już jakiś czas. Także o jednej będę mógł trochę więcej powiedzieć, o drugiej moje tutaj uwagi czy, czy jakieś myśli będą podbudowane tym, że noszę inną parę, oczywiście spodni marki Hugo Boss, także wydaje mi się, że o tym będę mógł też troszeczkę powiedzieć, także przejdźmy może sobie do samego tutaj porównania testu. Co bym chciał porównać? Przede wszystkim żywotność, taki piękny kolor. No i tutaj mogę powiedzieć, że na spodniach Hugo Boss, no oczywiście kolor jest dużo żywszy, dużo bardziej intensywny, ale no oczywiście po praniu może to się zmienić, chociaż nie będzie tak. Kolor pozostanie taki sam bez zmian. Oczywiście tutaj również producent zapewnia nas, że za ten kolor odpowiada tam specjalna technologia i tak dalej, i tak dalej. Faktycznie spodnie są bardzo takie przyjemne, cienkie. Oczywiście to jest tutaj większość, to jest bawełna troszeczkę i jest tutaj domieszki elastanu, aby po prostu spodnie mogły być troszeczkę rozciągliwe, troszeczkę zwiększyć ich żywotność i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście spodnie Bytom również są tutaj z bawełny i jakość jest naprawdę wspaniała. Także spodnie tutaj Hugo Boss po prostu kosztują niestety znacznie więcej niż spodnie marki Bytom. No wiadomo, marka bardziej rozpoznawalna, no niestety, bądź stety z dużo większą tradycją, z dużo po prostu z większą renomą. Natomiast spodnie Bytom bardzo dobrze mi się nosi, oczywiście uwielbiam sobie w nich chodzić, bardzo przyjemnie cały dzień można w nich wytrzymać. Oczywiście świetnie pasują do koszuli, do t-shirtu, do koszulki polo. To również z drugą parą spodni ma miejsce. No i tutaj może jakieś różnice. No przede wszystkim Wydaje mi się, że grubość materiału, ponieważ spodnie Bytom są znacznie grubsze, i wydaje mi się, że w okresie letnim, o ile ma to jakieś znaczenie dla kogoś, grubość materiału, no to ja bym tutaj radził wybrać sobie spodnie Hugo Boss. Oczywiście bardzo często możemy znaleźć i jedne, i drugie spodnie na promocji. No, tak często, no, kilka razy w roku, ale jeżeli uda nam się znaleźć na odpowiedniej promocji, no to serdecznie zapraszam do przymierzenia i zakupu, ponieważ no, to jest bardzo fajna okazja, aby nabyć sobie jakiejś dobrej jakości spodnie. Dobrze. Marka Bytom, no cóż, tutaj jeszcze nic się z tymi spodniami nie stało, nic się nie pruje, nic się nie niszczy. Kolor, jak widać, troszeczkę mniej intensywny niż na początku, ale wiadomo, po pewnym okresie noszenia, po wielu praniach miało to prawo bądź nie miało mieć miejsca. Oczywiście no, za tę cenę jest to w miarę wytłumaczalne, ponieważ spodnie, o ile pamiętam, oscylowały wokół stu do dwustu złotych, także wszystko w porządku. Ten kolor nie jest jakoś sprany, on po prostu troszeczkę z, stał się mniej intensywny, tak jak ma to miejsce, porównując sobie właśnie obie pary spodni, no to kolor właśnie spodni marki Bytom był troszeczkę taki intensywny jak marki Hugo Boss aktualnie spodnie są. Dobrze, teraz skupmy się na spodniach Hugo Boss. Także spodnie marki Hugo Boss są to, cóż, no bardzo przyjemne w dotyku i co więcej wyglądają na eleganckie. Oczywiście w przymierzalni testowałem sobie również połączenie tych spodni z koszulą i oczywiście robi to świetne wrażenie, dobrą robotę. Natomiast spodnie są tutaj no, troszkę z niższym stanem, także no, zależy jak to woli, ale naprawdę bardzo dobrze się je nosi. Tutaj nic nie ugniata w żadnym miejscu. No, testowałem sobie w przymierzalni i teraz będę mógł troszeczkę więcej o tych spodniach powiedzieć po kilku pewnie tygodniach, miesiącach noszenia. Spodnie prezentują się bardzo pozytywnie. Widać, że wykończenia są robione tutaj z starannością, nie powinno tutaj się nic podpruwać. Oczywiście nie chwalmy tutaj za bardzo, bo może coś się zniszczyć przypadkiem i wtedy no, będzie się zawiedzionym, ale jednak faktycznie spodnie, jeżeli będziemy normalnie je nosić, nie będziemy gdzieś biegać przez jakieś płoty, skakać gdzieś, no to powinny wytrzymać. No i oczywiście tutaj moje takie wrażenia, jeżeli nie będziemy ich jakoś przecierać czy coś, to, to będzie wszystko w porządku. Dobra, także Bardzo eleganckie, jak i z przodu, jak i z tyłu, będą podkreślały wszystko, co mają podkreślić, będą zwyczajnie dobre. Jest to wersja Slim Fit, także osoby, które ćwiczą bądź mają jakąś bardziej szczupłą sylwetkę, świetnie odnajdą się w tego typu kroju. No i cóż, mam nadzieję, że spodnie posłużą przez długi, długi czas. Dobrze. I teraz jeszcze szybciutko spodnie Bytom. No, przede wszystkim cena jest niższa od spodni Hugo Boss, także wydaje mi się, że jeżeli chcielibyśmy sobie trochę poszaleć, no to wiadomo, chyba lepiej sobie kupić dwie, trzy pary spodni Bytom niż jedną parę Hugo Boss. Natomiast nie mogę zarzucić nic tej marce, ponieważ spodnie są bardzo wygodne, ale niestety mają jedną i to dużą wadę. Są bardzo gniotliwe, także nawet po wypraniu i wyprasowaniu spodnie no, wyglądają troszeczkę na pogniecione. Także jeżeli gdzieś wybieramy się na podróż, no to miejmy to na uwadze, że te spodnie raczej nie lubią transportu, ponieważ no, będą zwyczajnie w świecie pogniecione. Oczywiście wydaje mi się, że no cóż, to może być też wina y, po prostu tego, że tu jest raczej więcej bawełny niż w spodniach Hugo Boss. Chyba tutaj jest jak nie dziewięćdziesiąt dziewięć, to chyba dziewięćdziesiąt osiem procent bawełny, jak nie sto procent. Natomiast w spodniach Hugo Boss jest troszeczkę więcej procent materiałów sztucznych, ale to może i lepiej, ponieważ te spodnie nie są takie gniotliwe. Oczywiście to też zależy od rodzaju bawełny i tak dalej, ale wydaje mi się, że jedne jak i drugie spodnie będą świetnie spisywały się jako, no cóż, taki element bazowy eleganckiego stroju. Oczywiście dobrym dodatkiem będzie pasek skórzany, bo pamiętajmy, że skórzane paski są najlepsze, najlepiej wyglądają i ich żywotność również jest bardzo wysoka, także nie ma sensu przepłacać za jakieś paski, które imitują skórę bądź są jakieś dalekie od skóry. Czasami zapłacimy znacznie więcej od zwykłych pasków skórzanych, a jeżeli znajdziemy dobry pasek skórzany, to naprawdę przez długi czas będziemy się mogli cieszyć dobrą jakością i to świetnie wykończy naszą stylizację, idealnie będzie podkreślało po prostu naszą sylwetkę. Także wydaje mi się, że to jest jeden i drugi wybór jest bardzo dobry, chociaż no, przyznam się szczerze, spodnie Hugo Boss raczej będą troszeczkę przyjemniejsze w noszeniu, delikatniejsze, są na pewno, no, są znacznie cieńsze, także wydaje mi się, że to też będzie pomagało trochę w cyrkulacji powietrza, oczywiście w tym, żeby nogi oddychały.
Także podsumowując, jedna jak i druga para jest ok, chociaż jeżeli macie przypływ gotówki bądź trochę wolnych pieniędzy, to serdecznie zapraszam do kupna spodni Hugo Boss. Dobrze, także jeżeli któraś z par spodni się tutaj spodobała, wydaje mi się, że moja widownia jest zainteresowana różnego rodzaju eleganckimi strojami, eleganckimi ubraniami, także jak najbardziej spodnie przypadły do gustu, no to serdecznie zapraszam do obejrzenia jakiegoś materiału, który nagrałem o koszulach, ponieważ jednym z moich ostatnich materiałów jest film o koszuli Calvin Klein. Także bardzo przyjemna koszula za bardzo ciekawe pieniądze. Serdecznie polecam obejrzeć moje inne materiały i dziękuję za uwagę. Zapraszam do subskrypcji, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Oczywiście o zostawienie łapki w górę, ponieważ to bardzo motywuje do nagrywania kolejnych materiałów, jak i pozostawienie komentarza ze swoim pomysłem na kolejne materiały. Może jakiś test właśnie spodni markowych kontra zwykłe jakieś sieciówki z niższej półki cenowej. No może coś zobaczymy. Oczywiście materiały o koszulach będą się pojawiały, jak i o eleganckich ubraniach, ponieważ no trzeba. Także serdecznie dziękuję za uwagę.